Czy do sprawy o alimenty należy gromadzić paragony? Posłuchaj materiału do końca, wszystkiego się dowiesz. Generalnie alimenty są zależne między innymi od usprawiedliwionych potrzeb osoby uprawnionej, dajmy na to dziecka. Czy zatem matka bądź ojciec, który stara się o alimenty, musi gromadzić dowody na wszelkie wydatki na dziecko? Zacznijmy od tego, że paragony same w sobie nie są jakimś szczególnie mocnym dowodem na to, że tyle i tyle zostało wydane na dane dziecko. Paragon jedynie obrazuje, że dokonano jakiejś transakcji handlowej, natomiast nie jest w nim wyszczególnione z kim. I to jest kluczowe w tej kwestii. Jeżeli już chcemy dokumentować wydatki na dziecko, domagajmy się zatem zamiast paragonów faktur imiennych. Możesz to zrobić przy każdych zakupach. Natomiast nie jest to konieczne przy takich wydatkach, które są absolutnie standardowe. Jeżeli idziesz na zakupy do marketu, kupujesz standardową żywność czy jakieś środki kosmetyczne, to sąd też ma swój rozum, nie trzeba go zasypywać plikiem dokumentów obrazujących każde zakupy na przestrzeni ostatnich miesięcy, bądź czasami nawet zdarzało się w mojej praktyce, że i lat. Sąd nie jest księgowym, nie będzie analizował setek faktur związanych z zakupami w jednym czy drugim markecie. Sam zna, że tak powiem, wydatki, które trzeba ponieść na wyżywienie czy podstawowe środki higieny. Natomiast warto, jeżeli dziecko ma jakieś dodatkowe potrzeby, typu zajęcia dodatkowe, sportowe czy artystyczne, bądź jest konieczna jakaś płatna terapia, aby to było rzeczywiście zobrazowane fakturami imiennymi. Jeżeli chodzi o takie ponadstandardowe wydatki związane z terapią, zajęciami dodatkowymi, czy też jakieś znaczące wydatki związane z innymi potrzebami dziecka, typu zakup laptopa, telefonu, tableta, poważne wydatki wakacyjne związane, nie wiem, z wyjazdem na kolonię, to warto mieć albo rachunek, który to obrazuje z wyszczególnieniem imienia i nazwiska co najmniej rodzica, a najlepiej dziecka, albo właśnie fakturę imienną w tym zakresie i ją przedstawić w postępowaniu sądowym o ustalenie alimentów bądź o podwyższenie lub obniżenie alimentów w tym wypadku. Po więcej praktycznej wiedzy zachęcam do obserwacji profilu.